Dojeżdżamy do następnego ciekawego miejsca w Anglii, a mianowicie do zamku. Siema ponownie, jestem w Alnwick i tu jest do zwiedzania właśnie zamek w tym miasteczku, w tej miejscowości. Wyjechałem z Newcastle, gdzie nagrywałem właśnie film, gdzie byłem w muzeum i kolejne miejsce przed Edynburgiem. No to zapraszam na relację. Parking, tak jak tutaj widzicie, można sobie jakoś tutaj blisko zaparkować busa. Tutaj jest płatny akurat. No ale co? Jak już jestem, to kupujemy ticket i zwiedzamy, nie? Muzyczka tu jest odpowiednia. Ticket wam nie powiem, ile kosztuje. Ale kto bogatemu nie, to bogatemu zabroni, nie? No. A to jakaś wycieczka jest chyba. Poprzebierani, ładnie poprzebierani, nie? A, można się tutaj przebierać, widzicie? Są stroje, można się ubrać i sobie fotkę walnąć, nie?
Jaki fajny smok. Nietoperzo smok to jest chyba.
So, to make it smell nice, because obviously if you've made soap from animal fat, it's not going to smell very nice, is it? So they used to use dried herbs and flowers. These are actually
No, fajny sprzęt, nie? Zaraz sobie kawę wezmę, wiadomo. O, jest dyliżans, nie? Bo muszę czymś jeździć do Lidla na zakupy, nie? Przebieralnia.
Yeah.
Dzieci mają radochę, wiadomo. A tu mamy bar, sklep oczywiście. Co tu można kupić? Zaraz zobaczymy. O, taką broń bym sobie powiesił nad piecykiem, nie? Fajna rzecz. Jakieś elfy.
Ładne te smoki są, nie? Zrobione. Fajne. Ja to lubię czaszki, nie? Cenę macie 13 funtów. Fajne, fajne rzeczy. Jakąś pamiątkę sobie kupię. Zaraz. Ej. I konie. Ładnie pozdobione koniki. Jak ktoś lubi. Córka to konie zbiera, różne figurki. To na pewno jakąś figurkę i kupię konika. Pewnie nasz jednorożca będzie chciała. Haha. Do kolekcji. Orzeł z koniem. No i smoki różne, nie? Piękna, nie? Oczywiście, że piękna.
And then 2 years later, Mary first died, and Elizabeth and she
Mm.
Oczywiście są i czarownice, nie? <laughs> Na miotłach będzie latać. Zawody dla dzieci, tak. Idziemy dalej. Działo oczywiście wycelowane w głowę Putina, nie inaczej. Co tam jest? Już idziemy zobaczyć. Piesiu jakiś. O. Medale. O, fajna giwera, nie? Tak. Coś dla nas, dla chłopaków, nie? Chcecie na górę zobaczyć? To idziemy zobaczyć. Jeszcze wyżej. Voila. Kominek. O. Z czasów wojny. Fajna maszyna, nie? To nas nie interesuje. No i masę medali.
O, taką bluzę to bym chciał właśnie. Muszę sobie kupić właśnie tego typu moro, nie? Bo teraz to wiadomo, militaria są w modzie przez tą jebaną wojnę Putina. No, czapka spadła. Siema. No to biorę tą giwerę z dołu i na Putina, nie? Będę napierdalał, nie? Także Putin, jesteś pojechany. <laughs> Ładny scyzoryk. No, to musiała być celność, nie? Taka lufa. Nieźle, nie? No, już szachy grali w tych czasach, nie? W karciny, w pokera rżnęli. Instrumenty, wiadomo. Lecimy dalej, nie? Ładny widoczek tam jest. Już tam idziemy. Dobry mieli tu widok na odstrzał, nie? Wiadomo. Wroga. No. Działo ustawione, miedziane. Tak, bo na zielono zaśniedziały, wiadomo. No i tutaj sobie strzelali, nie? O, tam stoi, że tak powiem, obserwujący. Tam widzę jakiś mostek jest, to by pewnie był wjazd do zamku. Też ładne, o, tam samochody jeżdżą.
Chcecie zobaczyć, co tam jest? Patrzymy. O, kasiora ich. O. Klucze, wiadomo. Groty, naczynia. Igły chyba do szycia. Ładna książka, nie? Ładna oprawa właściwie. Krzyże, jakieś groty. Grill chyba. <laughs> Z tych czasów. Dobra, idziemy dalej. Skrzypią mi buty, jak ktoś by słyszał, bo już więcej butów nie kupię na korki, bo przeważnie później skrzypią. Tak robią niestety te buty na korkach. O, młotki. <laughs> W tych czasach dobrze, fajnie sobie chodzić teraz, pochodzić i pozwiedzać, nie? Tak jak mówię właśnie, można siąść na busa, za darmo pozwiedzać wszystkie plaże, góra, zamki, muzea i oczywiście zarobić przy tym, nie? Także polecam. Niekoniecznie musicie jeździć 12 lat po Europie, tak jak ja, ale chociaż parę miesięcy wybrać firmę, która właśnie wysyła was w różne ciekawe miejsca w Europie. No i korzystać, nie? Kolejne wejście.
The other two parts serve as the two
Jakoś mieli sposób, nie? Klejenia tego, nie? Tu chyba
postern tower
w dzisiejszych czasach coś poprawiali, ale ogólnie
wherein there is a copper set in a furnace oaked with a crib of hold liquor for the brewing of 22 bolts of malt.
wszystko to się trzymało, nie?
And joining upon said postern tower,
Palarnia, nie? <laughs> No, może być.
covered with slate, north end thereof
Tu w piecu palili, tu jest jeszcze kolejne wejście jakieś. Na górę. Idziemy. O. Jakiś gołąbek czy coś sobie gniazdo tu zrobił. Zbrojownia. Tak. No. Trąby, nie trąby, nie. Jakieś tarcze. Kolejna palarnia. O, to co lubię, nie? Piękne pistolety, nie? Takie coś sobie powiesić na kominku to zajebista sprawa, wiadomo. Lecimy dalej. Exit. A, tędy. Jest wyjście. No i tu się strzelało, nie? Tam jest jakieś wejście tajemne. Chcecie zobaczyć? Już tam idę. Ktoś może postrzelać z łuku, jak lubi. Kolejna palarnia, ale tu nie ma wyjścia. A może tam jest? Nie, tam prywat pisze. Tu nie ma wyjścia tamtędy. Kolejne jakieś wyjście, przejście. Nie wiem, jak tam dojść do tego na dole, do tego tajemniczego wejścia tam, co widzieliście. Nie wiem, czy tam się dojdzie w ogóle. Zaraz zobaczymy.
Tu jest ścieżka, ale jest zablokowane przejście. Czyli nie można tam iść. No tu jest tylko park, nie? A tu auta stoją, czyli jakoś to auto można przyjechać, albo to jest dla pracowników tylko. Nie wiem. Ładna okolica, nie? Tutaj jak widać remontują. Coś tam lepią, żeby się nam to nie zawaliło na głowę. Także polecam oczywiście zwiedzanie, bo zaraz mi się bateria skończy. Nie wiem, czy nagram do końca. O, kaczuszki się tutaj se chodzą. <laughs> Podjadają okruszki. A ja co? Idę kawę zamówić, nie? No, dzięki za oglądanie. Oczywiście polecam zwiedzanie. Tak. Ja już kończę, bo już tutaj jest pół ku wejścia. Ten zegar, co tam widzicie z tyłu, to już właśnie tamtędy wchodziłem. Ładny zameczek jest, co naprawdę oglądać. Fajnie byłoby tu z dziewczyną pospacerować. Pogoda jest bezwieczna, zajebista, idealna, 17 stopni. Także jak busiarze będziecie jeździć tędy, to oczywiście zajeżdżać. Wstęp kosztuje tutaj prawie 20 funtów, ale co tam, nie? Raz na 10 lat to żaden pieniądz tutaj przyjść i zwiedzić, warto, tak? Takie miejsca, bo naprawdę jest tutaj ciekawie. Nie ma tego w Polsce, nie mamy tego u siebie. No, to dzięki raz jeszcze za oglądanie. <clears throat> Miłego dzionka, uśmiechu i słonka, powodzonka w zwiedzaniu i się widzimy, nie? A jak?